Rozmowa dnia.
Gościem Sygnałów Dnia jest Miłosz Motyka, wiceminister klimatu i środowiska PSL. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ma pan teorię, co się stało, że w Hiszpanii mieliśmy blackout?
Tych powodów potencjalnych jest naprawdę bardzo dużo. Nikt dzisiaj nie poda konkretnego powodu na 100%. Nie zna go jeszcze operator systemu przesyłowego w Hiszpanii, nie zna go Międzynarodowa Agencja Energetyczna, nie zna go też operator systemu europejskiego.
A my znamy?
Jest kilka hipotez, natomiast nikt, myślę, dzisiaj na 100% nie poda, która z nich jest pewna, a które też się nie nałożyły, bo jeśli w ciągu kilku sekund wypada 15 gigawatów mocy systemu, nagle wyłączają się.
A ile jest łącznie? Albo na przykład dla porównania, ile jest w Polsce?
No w Polsce dzisiaj, to w Polsce tak naprawdę o godzinie 6 rano mieliśmy 15 gigawatów mocy zapotrzebowania. To pokazuje, że u nas tak naprawdę byłby to cały system. W Hiszpanii było to 70% systemu zapotrzebowania na moc w ciągu kilku sekund wypadło. Natomiast działa tak naprawdę tylko i wyłącznie przydomowa fotowoltaika i magazyny energii. Natomiast doszło najprawdopodobniej do rozsynchronizowania sieci. Nie włączyły się także, bo wyłączyły i nie powstały ponownie bloki jądrowe. Też zerwane zostało połączenie interkonektorowe z Francją, które i tak nie jest jakoś gwarantujące bezpieczeństwo energetyczne Hiszpanii, bo tak naprawdę moc tylko i wyłącznie 2,5 gigawatów jest tam możliwa do przesłania. Nałożyło się tutaj mnóstwo czynników, które dzisiaj są badane przez Hiszpanów.
A to trawestując klasyka, czy inni szatani mogli być tam czynni? Wprawdzie jakby ta teoria o ataku, cyberataku jest dyskredytowana.
Została wykluczona. Znaczy, premier Pedro Sanchez chyba ją wykluczył łącznie z podległymi mu urzędnikami. Tutaj myślę, że większe czynniki fizyczne, większe czynniki organizacyjne, większe czynniki sieciowe stricte mogły mieć do czynienia z plot kilkunastu zdarzeń, które doprowadziły do największego w ciągu ostatnich kilkunastu lat blackoutu w Europie. I tutaj szczególnie narażone na takie sytuacje będą takie państwa jak Hiszpania, Portugalia, ale też pewnie mogłyby być Włochy, mogłyby być państwa bałkańskie, bo po prostu półwyspy mają gorsze połączenia interkonektorowe, gorsze połączenie z siecią kontynentalną.
No dobrze, a my gdzie jesteśmy w tej wyliczance w takim razie?
Polska jest bezpieczna energetycznie i też takie sytuacje cały czas Tak naprawdę operator systemu przesyłowego działa w kilku trybach.
Ale jesienią mieliśmy groźbę blackoutu i było wtedy wezwanie.
Ale działamy w trybie rzeczywistym, działamy w trybie planowania dziennego, działamy w trybie planowania średniookresowego i długoterminowego. I w zakresie każdych z tych czasów mamy potencjalne ryzyka. W trybie rzeczywistym mieliśmy sytuację, w której mieliśmy przywołanie na rynku mocy w listopadzie ubiegłego roku, tak jak pan redaktor dokładnie to wskazał, ze względu na bardzo wysokie chwilowe zapotrzebowanie na moc, a niską generację z odnawialnych źródeł energii. Wtedy mieliśmy bezpieczną rezerwę, zawsze mogliśmy też skorzystać z importu energii z innych państw. Polskie położenie geopolityczne tutaj i te połączenia rozbudowane przez ostatnie kilkanaście lat doprowadziły do tego, że mamy skąd czerpać. Hiszpanie nie mają takiej możliwości.
A skąd możemy czerpać?
De facto z wszystkich kierunków, szczególnie jeśli chodzi o kierunek zachodni, ale też z Szwecji, mamy już synchronizowaną wreszcie od kilku tygodni system państw bałtyckich z siecią europejską, też z Czech czy Słowacji, więc tutaj ten komponent bezpieczeństwa w ostateczności, który mógłby polegać na imporcie energii, jest możliwy, ale mieliśmy sytuację w 2021 roku, w której to de facto wypadła nam cała elektrownia Bełchatów ze względu na awarię i wtedy ta sytuacja była bardzo trudna, podbramkowa i operator systemu przesyłowego musiał ratować się i przywołaniem, i rynkiem mocy, i importem.
Niemcy, kto jeszcze?
Natomiast my już na kanwie tych ostatnich kilkunastu miesięcy podjęliśmy szereg działań, które mają nam zagwarantować większe bezpieczeństwo energetyczne w zakresie elastyczności sieci. To są ustawy o rynku mocy, to jest ustawa o aukcjach uzupełniających i dogrywkowych, która daje gwarancję bezpieczeństwa dla mocy dyspozycyjnych. Też ich pewnie brakło w Hiszpanii.
To ja jeszcze zapytam o taką rzecz, bo no rozumiem, że dzisiaj jesteśmy względnie bezpieczni, natomiast pod koniec tej dekady ma się pojawić coś, co się nazywa luką wytwórczą, czyli stare elektrownie węglowe będą wygaszane,
I dlatego, panie redaktorze, podjęliśmy decyzję o tym, by przeprowadzić aukcje uzupełniające aukcje dogrywkowe w zakresie rynku mocy, które mają przedłużyć wsparcie dla jednostek węglowych po pierwsze, po drugie mają zagwarantować szybsze wsparcie dla jednostek gazowych dyspozycyjnych, które będą działały w podstawie.
czyli rozumiem, że będą dłużej działały te stare elektrownie węglowe i będą budowane nowe elektrownie gazowe.
Uzyskaliśmy derogację na rynku mocy do 2028 do 2030 roku liczymy i rozmawiamy na temat tego, jak przedłużyć to wsparcie w zakresie rynku mocy dla jednostek gazowych, które również mogą działać stabilnie, a są znacznie bardziej elastyczne.
Na kanwie tych wydarzeń w Hiszpanii prezydent powiedział wczoraj, że zdecydował, że nie zwoła Radę Bezpieczeństwa Narodowego w kontekście bezpieczeństwa energetycznego Polski. Pana zdaniem, jakie tematy są tam do poruszenia? Co jest do porozmawiania?
To będzie, jeśli Posiedzenie będzie miało miejsce pewnie w najbliższej przyszłości. Bardzo dobra okazja do tego, żeby pokazać, jakie inwestycje podejmujemy w zakresie każdego z elementów bezpieczeństwa energetycznego państwa. Rekordowych inwestycji na magazyny energii, których w Polsce ewidentnie brakuje. I dla elastyczności sieci one są absolutnie kluczowe, a ich niestety przez lata na nie nie postawiono. My wprowadziliśmy obligo do programu Mój Prąd Magazynu Energii i wprowadziliśmy teraz program dofinansowania na 4 miliardy złotych dla przedsiębiorców na magazyny energii. I wreszcie rekordowe.
Czyli, że w programie Mój Prąd trzeba oprócz fotowoltaiki kupić także magazyn.
I myślę, że to, co wydarzyło się w Hiszpanii, jest najlepszym dowodem na to, że mieliśmy rację, ale przede wszystkim też inwestycje i największy w historii plan inwestycyjny Polskiej Sieci Elektroenergetycznych, 64 miliardy złotych do 2034 roku. Niestety tych inwestycji przez lata brakowało i wreszcie moce dyspozycyjne, także gazowe, łącznie z odblokowaniem legislacyjnych i inwestycyjnych projektów w odnawialne źródła energii.
To wrócimy jeszcze potem do kwestii energetyczno-klimatycznych, ale ja chciałem pana zapytać o trwającą kampanię wyborczą. Kto wygrał debatę ostatnią?
To jest pytanie bardzo proste, wygrał ją Szymon Hołownia, ale myślę, że dobrze
Szymon Hołownia, czyli kandydat trzeciej drogi, ale jakby w sondażach...
wypadli kandydaci demokratyczni i myślę, że i gest Rafała Trzaskowskiego pokazujący prawdziwe intencje Karola Nawrockiego i odpowiedzi, i styl, i też sprawne poruszanie się w tematach bliskich lewicy Magdaleny Biejat pokazują, że kandydaci demokratyczni naprawdę wypadli w tej debacie obiektywnie dobrze.
Rozumiem, o każdym powiedział pan coś dobrego, ale czy naprawdę Szymon Hołownia, jak mówi, że on będzie w drugiej turze, a ma w tej chwili 6-7% poparcia, to nie jest to za wysoko postawiona poprzeczka?
No nie o każdym mogę powiedzieć. Znaczy robi wszystko, żeby uzyskać jak najlepszy wynik i po to też prezentuje własny program bardzo ofensywnie w tych debatach. Natomiast rolą każdego z kandydatów jest walka o drugą turę, a nie poddanie się czy pozostawianie flagi. Karol Nawrocki. No tutaj myślę, że nie startuje się w wyborach po to, by sugerować komukolwiek poparcie w drugiej turze, a po to, żeby uzyskać jak najlepszy wynik w pierwszej.
A jeżeli chodzi o PSL, to jakie ma wsparcie Szymon Hołownia ze strony PSL-u? Rozumiem, że dostarczyliście mu podpisy, to jest jedno, ale dużo w PSL wpłaca na kampanię? Pan wpłacił na jego kampanię
Wpłacamy. Wpłacamy i wpłaty indywidualne, i wpłaty też partyjne się pojawiły, są i
dużo z partii?
pojawiało się odpowiednie wsparcie, ale nie podam teraz kwot, bo to nie jest przestrzeń do tego, natomiast wsparliśmy finansowo kampanię Szymona Hołowni, wsparliśmy ją jako członkowie, wsparliśmy ją jako partia, wspieramy ją organizacyjnie, organizując spotkania, uczestnicząc w niej i też
To ile?
organizując spotkania plus rozwieszając materiał wyborczy, angażując się w ich dystrybucję. Nie ma takiej przestrzeni i programowo również. Nie ma takiej przestrzeni w zakresie sztabu i nie ma takiej przestrzeni w zakresie organizacji tej kampanii, byśmy jako Polskie Stronnictwo Ludowe nie wspierali Szymona Hołowni.
Pan mówi, że on wygrał debatę, ale czy jednak jego kampania nie złapała nieco zadyszki? Widzieliśmy selfie na placu Świętego Piotra.
To nie było selfie.
No nie selfie, dobrze, okej, zdjęcie na placu Świętego Piotra. Potem widzieliśmy selfie w debacie, Sławomir Mentzen je zrobił, żeby nawiązać do tego wydarzenia z Placu Świętego Piotra.
Pan, sprowadzanie kampanii wyborczej do jednego wydarzenia, które do jednej chwili, która miała miejsce w sytuacji, gdy nie jest to sprawa rzutująca bezpośrednio na nasze bezpieczeństwo, portfele czy życie, jest, uważam, ciekawostką bardziej. Natomiast Sławomir Mentzen udowodnił w tej debacie tym, co mówił i tym, co robił, że zajmuje się i bardziej tym, że tym, czym chciałby się zająć, to są to jakieś bzdury i mówiąc brutalnie, naprawdę pierdoły niż poważne rzeczy, więc tego człowieka nie można traktować poważnie.
Powiedział Miłosz Motyka. Na dalszą część rozmowy zapraszamy do serwisu YouTube. Dlaczego pierdoły? No, wychodzi z programem wyborczym, ma dużo wyborców, którzy go popierają. Poparcie dwa razy wyższe niż Szymon Hołownia.
Jeżeli pierwsze, co robi Sławomir Mentzen w tej debacie, jest wyciągnięcie telefonu i zrobienie sobie selfie, to to nie jest poważna polityka i to nie jest poważne traktowanie wyborców w stosunku do tego, w jakiej sytuacji my jesteśmy jako Polska, Europa i gdzie powinna być dyskusja.
A czy cel Szymona Hołowni to jest być przed Sławomirem Mentzenem w pierwszej turze?
Celem Szymona Hołowni jest na pewno nie bycie za kimkolwiek i uzyskanie jak najlepszego wyniku, więc myślę, że bycie przed Sławomirem Mentzenem leży w tym katalogu.
To celem minimum, tak?
To jest na pewno trzecie miejsce i myślę, że o tym mówimy dość jasno i wyraźnie. Walka też o tych wyborców, bo dzisiaj Sławomir Mentzen mami tych wyborców, którzy kiedyś zagłosowali na Trzecią Drogę, pewnie też po części na inne formacje demokratyczne, proponując im rozwiązania, które de facto są szkodliwe dla całego systemu. Mówi wprost o płatnych studiach, mówi wprost o płatnej opiece medycznej.
No mówił o świecie idealnym, jednak nie ma takiego postulatu płatnych studiów w jego programie wyborczym.
Natomiast na pewno do tego będzie dążył i jeżeli jest coś, co można mu przypisać, a czym się chwali, to tym, że nie zmienia na przykład poglądów, tak? No to jeżeli nie zmienia poglądów, a wielokrotnie się wypowiadał na temat płatnych studiów czy opieki medycznej, no to chyba do tego będzie dążył. Myślę, że będzie dążył do tego idealnego świata, o którym mówi, a jeżeli nie, no to nie warto po prostu na niego głosować.
A jak się przełoży wynik Szymona Hołowni na relację w trzeciej drodze? Czy jeżeli będzie słabszy od Sławomira Mentzena,
Wie pan, my się umówiliśmy na te Sekwencję startów od wyborów parlamentarnych do wyborów prezydenckich poprzez wybory europarlamentarne i samorządowe. I tak jak w wyborach samorządowych i wyborach parlamentarnych uzyskaliśmy bardzo dobry wynik, tak powiedzieliśmy, że o formule naszego startu i współpracy na przyszłość będziemy rozmawiali po wyborach prezydenckich, więc pewnie to też będzie determinowało naszą współpracę na przyszłość. Ja nie wykluczam dalszej współpracy. Gdyby nie ta współpraca, to mielibyśmy trzecią kadencję Prawa i Sprawiedliwości, więc samo to powstanie trzeciej drogi doprowadziło do największej od lat zmiany na polskiej scenie politycznej.
Rekonstrukcja to będzie taki czynnik, który też będzie rzutował na proces tego, czy Trzecia Droga będzie dalej razem, czy nie?
Nie sądzę. Tutaj jako partie polityczne oddzielnie desygnowaliśmy swoich przedstawicieli do konkretnych resortów. Wykonujemy pracę w ramach swoich kompetencji i tak będziemy też oceniani przed ewentualną rekonstrukcją.
Chciałem zapytać jeszcze o jedną, a w zasadzie o dwie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o kampanię, mamy zawetowaną ustawę o składce zdrowotnej, znaczy za chwilę będziemy mieli prawdopodobnie, bo takie są zapowiedzi ze strony Pałacu Prezydenckiego. Co dalej w takim razie?
Gdyby doszło do weta, to byłby to błąd ze strony pana prezydenta, bo to jest realizacja programu naszej koalicji względem tych, którzy powierzyli nam mandat do sprawowania władzy, więc de facto będzie wetem wobec programu wyborczego, na który zagłosowali Polacy.
A to jednocześnie dziura 6 miliardów w NFZ-cie.
Jednocześnie mamy deklarację pana ministra Domańskiego, że tutaj będzie odpowiednie przesunięcie i ufam panu ministrowi Domańskiemu znacznie bardziej niż ufam panu prezydentowi Dudzie.
Jeszcze chciałem zapytać pana ministra o ustawę wiatrakową, bo to jest, wczoraj była na rządzie, były jeszcze jakieś autopoprawki wnoszone, w tej chwili jest w Sejmie.
Tak. Tak, bo ustawa jest procedowana w Sejmie, jest po pierwszym czytaniu, trafiła do drugiego czytania, na podkomisji będzie analizowana, by nie budziła żadnych zastrzeżeń. Chcemy przeprowadzić konsultacje z posłami w ramach tej podkomisji i pewnie ze stowarzyszeniami na temat tej ustawy. Natomiast przyjęliśmy autopoprawki dotyczące gazociągu bezpośredniego biometanu, rozszerzające ten katalog odnawialnych źródeł energii, z których można bezpośrednio właśnie dla bezpieczeństwa energetycznego korzystać z tych źródeł, które są
Czyli na przykład zakład przemysłowy czy gmina będzie mogła na własne potrzeby używać własnego biometanu, tak? Zbudować gazociąg i rozprowadzić go.
tak, bezpośrednio ją wykorzystać. Jest to postulat, który został podniesiony przez stronę społeczną, przez zespół Rafała Brzoski, przez inicjatywę Sprawdzamy. Jest to pierwsza tak naprawdę inicjatywa tego zespołu wdrożona w proces legislacyjny.
A kiedy zobaczymy finisz prac nad ustawą?
Myślę, że w ciągu najbliższych tygodni koniec prac w Sejmie, parlament, czyli plus Senat i przekazanie do prezydenta. Czy będzie to obecny czy nowy prezydent? Trudno powiedzieć, bo materia ustawy jest naprawdę złożona.
Powiedział Maciej Miłosz.
Miłosz Motyka.
Miłosz Motyka.
Choć Maciej Miłosz też znany redaktor i bardzo dobry.
Jest. Znamy redaktora Miłosz Motyka, wiceminister klimatu i środowiska, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję bardzo za wizytę w Sygnałach Dnia.
Dziękuję bardzo i dobrego dnia.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.